Witam. Kurwa, wkurwiłem się, bo w telewizji jak zwykle nic nie ma, kurwa, czekaj, serial zatrzymam. Poszłem przed chwilą do telewizora, patrzę, a tam nic, kurwa. Nic, zero, jakieś kurwa pojebane powtórki albo inne gówno. Jest 10:50, rozumiem, że nic nie ma, kurwa, no ale bez przesady, kurwa, mogliby sobie coś wymyślić, choćby, kurwa, nie wiem, seriale o pandach, jak sobie srają do ryja, kurwa. To już bym wolał, kurwa. Nie płaćcie abonamentu, bo to chuj oszustwo. Pokażę wam coś. Gdzie ja piszę, kurwa, na YouTube. Na przykład kocham cię Polsko. Takie kurwa gówno. I to jest takie śmieszne. Wiecie co w tym jest śmiesznego? Tylko prowadzący się śmieją, kurwa. Nawet ludzie przez telewizorem srają sobie do ryja, co za gówno oglądam. O, jakie to śmieszne. Patrzcie. O, jak się kłócą. No ja pierdolę, za mnie chuj. Wypierdalać. Albo inne gówno, kurwa. Jakieś, kurwa, bitwa na głosy, czy co to jest, kurwa. Czy gwiazdy srają sobie do ryja? Nie pamiętam, ale dobre to jest, kurwa. Mogliby takie coś zrobić. O, Justyna Steczkowska kontra Doda. To jest przełomowe w chuj. O. Kłócą się. <laughs> Doda dojebała tekstem, kurwa, ale zarabiałem 200 tysięcy miesięcznie i kurwa, o, katastrofa pod Smoleńskiem. Zajebiście, kurwa, Doda, katastrofa pod Smoleńskiem. Przecież to jest kurwa to samo. A idź pan w chuj, komentarze też przełomowe. Mina Zielińskiej bezcenna. To jest kurwa Zielińska w ogóle, kurwa. Doda jest murzynem? Pewnie ma dupę czarną. <laughs> O kurwa. Takich to kurwa bym właśnie wysłał tam do tego Smoleńska. Niech spierdalają. Moherowa babcia z Torunia. I takie gówno też. Na YouTube to nie ma co oglądać, to se serial oglądam. O zombie jest, kurwa. Tylko teraz jakiś ból dupy mają, bo ta chciała się zabić, a kurwa jej nie pozwolili. Mogła się zabić, chuj, i tak jest brzydka. Zresztą widzicie ją teraz. Dupy nie urywa jej twarz. Chuf, dobra, zatrzymam, bo muszę to obejrzeć, bo fajny serial. W ogóle zanim ten serial byłby w Polsce, minęłyby pierdolone 2 lata, kurwa. I w ogóle se kowboja muszę ustawić, bo nie wiem, czy ustawiam. I w ogóle takie kurwa ten tłumaczenie, no ustawiałem kowboja, że kurwa ten, o, gościu mówi fuck you bitch, a oni tłumaczą, a idź ty głupia krowo. I chuj, i co tu oglądać, kurwa, przecież to dupy nie urywa. Szajs jak chuj, dobra, se serial puszczę. Fajny, o, zombie, kurwa. Albo to nie zombie, nie wiem, spierdalać.
I w ogóle nie płaccie abonamentu, bo to chuj oszustwo, pedałki, kurwa. Żrą za wasze pieniądze, kurwa. Głupią cichopkową karmicie, więc chuj wam w dupę, nawet, kurwa, mi was nie szkoda. Sram na was. Kurwa, żegnam was, cześć.